Siemano YouTube, kolejny odcinek serii poświęconej naturalnym przygotowaniom do zawodów. Już prawie jednocyfrowy tutaj odliczanie się pojawi, czyli zostało teraz 10 tygodni do startu. No i im bliżej startu, tym myślę ciekawsza może być ta seria, ponieważ już realnie będzie można zaobserwować formę bliższą tej startowej i czy ewentualnie jakieś manipulacje, zmiany będziemy wprowadzać. Także obecna forma tak się prezentuje. Tutaj akurat 4 takie zdjęcia wrzucone. Bicepsy przodem, klasyczna poza, bicepsy tyłem i takie ala skręcone bicepsy tyłem. Waga w dzień raportu z rana wyniosła 90,03 kg, czyli już prawie poniżej tej granicy 90 kg. Wiadomo, tutaj na samych zdjęciach to jest jakoś 90,4, coś takiego, bo zawsze po prostu tuż po wstaniu na początku uzupełniam płyny. A jeśli chcesz też wiedzieć, jak wygląda taka rutyna poranna w dzień treningowy, to na ostatnim podcaście, który wleciał w sobotę, z Piotrkiem poruszaliśmy różne lifehacki, sposoby na optymalizację, produktywność i tam też akurat pojawiła się taka prawdziwa ranna rutyna, także zachęcam do sprawdzenia. Forma na pewno jest na plus względem poprzedniego tygodnia, jeśli chodzi o definicję. Szczerze odczuwam, że sylwetka jest teraz mniej wypełniona. Ewidentnie to odczuwam nawet na treningu w postaci zmniejszonego nabicia, ale realnie uważam, że nie jest to akurat tutaj żaden negatywny skutek, po prostu bardziej realia, ponieważ na treningu wszystko jestem w stanie cały czas dobrze zrealizować i jakby dokładne omówienie treningów leci w czwartek, także jeśli Cię interesuje, jak przebiega trening, co się zmienia, a właściwie co się nie zmienia w trakcie przygotowań na 10 tygodni do startu, no to w czwartkowym odcinku dokładnie to sobie omówimy, także całościowo naprawdę tydzień był bardzo dobry, jeśli chodzi o całą organizację pod kątem aktywności, pozowania, żywienia. Żadnych zmian też tutaj nie wprowadzaliśmy i też myślę, to jest ważny aspekt do poruszenia, właśnie taka monotonia, ponieważ ktoś na przykład właśnie przy współpracy z trenerem mógłby dojść do wniosku, w sumie po co tyle płacę za trenera, skoro on mi w raporcie powie, że wszystko jest super i niczego nie zmieniamy. No nie jest to moim zdaniem właściwa perspektywa, ponieważ patrząc nawet z punktu takiego typowo finansowego, nie płacę trenerowi, przykładowo tutaj AJ-owi za to, żeby on mi cały czas coś zmieniał, dopingował i tak dalej, tylko płacę w tym przypadku za taki spokój i za pewność niejako, że będę gotowy na czas z formą i że będę w stanie się zaprezentować jak najlepiej na scenie. Także tutaj warto do tego tak podejść i w tej sytuacji brak zmian, taki, <laughs> ja to nazywam nudny raport, to jest najlepsza rzecz, która może się przytrafić, ponieważ jeśli by były jakieś duże zawirowania, tutaj się dzieje coś, tu manipulujemy, tu waga nie idzie, tu nagle spada, to znaczy, że coś nie do końca gra, a jeśli mamy taką faktycznie monotonię, Czyli dobra realizacja tygodnia super, wszystkie treningi, makro co do grama, nawodnienie, sen, wszystko było zrealizowane, to nie ma co tu wprowadzać, ponieważ waga spada, forma jest ostrzejsza i realnie nic tutaj więcej nie zmienimy, także nie ma co też szukać na siłę tych zmian, bo to zwykle się nie skończy dobrze. Jeśli chodzi też takie bardziej o odczucia, przemyślenia, ponieważ też czasami się mogą pojawiać pytania wśród znajomych, jak to jest na przykład z głodem na tym etapie, czy faktycznie, czy jakieś takie myślenie o jedzeniu się pojawia. I zwykle odpowiadałem tak, że w sumie obojętne mi to jest, nie mam jakichś takich zachcianek smakowych. To na przykład w ostatnich 2 tygodniach to się zmieniło, znaczy dalej nie wiem, że nigdy nie odstąpię z planu, więc tutaj akurat nie ma tutaj żadnej różnicy w tym, ale ewidentnie odczuwam, że myślenie o jedzeniu jest na pewno częstsze i praktycznie między posiłkami cały czas jest już myśl o tym, jaki będzie następny posiłek. Zwłaszcza myśl o pieczywie, tego typu produktach jakoś zawsze do tego najbardziej mnie ciągnie, ale też myślę, że można do tego fajnie podejść, jakby różne takie, nazwijmy to, modele mentalne, które można zastosować w wielu sytuacjach w przypadku przygotowań. Przykładowo podczas treningu na co dzień, kiedy odczuwasz jednak, że tej energii jest mniej, to jakby całkowicie od razu zignorować te myśli i nie zastanawiać się nad tym, bo im bardziej zaczniemy tak roztrząsać, czy faktycznie tej energii jest mniej, to będziemy od razu starali się znaleźć potwierdzenia. Faktycznie jest tej energii mniej, jakoś wolniej chodzę, nogi wydają się cięższe i o ile sam feedback do trenera może to być wartościowy, to znaczy to realnie musimy też ocenić, czy faktycznie wpływa to negatywnie na sam proces, czyli przykładowo jeśli czuję, że mam mniej energii, co jest jakby logiczne na tym etapie, ale wiem, że nie wpływa to na trening, na moją efektywność i wydajność w pracy, na realizowanie cardio, kroków, na cokolwiek, no to nie jest to zmęczenie, które będzie sabotować progres, także tak można do tego podejść. Czy w przypadku jedzenia realnie wiem, że mogę sobie pomyśleć o jakichś fajnych posiłkach, jedzeniu, czy jakimś burgerze i tak dalej, ale też wiem, że realnie nie dam ulec się takiej pokusie, bo tutaj mamy po prostu proste zestawienie, czy jeśli na przykład właśnie chcesz jakiś specjalny posiłek zjeść, to czy realnie po godzinę po zjedzeniu, czy na przykład kolejnego dnia będziesz żałować, że to zrobiłeś, zrobiłaś, czy nie. Myślę, że rzadko kiedy była sytuacja, kiedy ktoś pomyślał, no szkoda, że dzień wcześniej nie zjadłem dodatkowej pizzy albo kebaba, coś takiego. Także też mając na uwadze ramy czasowe samego celu, że zostało na przykład właśnie 10 tygodni, a nie 10 miesięcy i po tych 10 tygodniach spokojnie można sobie zaplanować jakiś posiłek, który chcemy, czy to pizza, czy coś innego, no to też jakby to sprawia, że łatwiej jest się do tego wszystkiego zastosować. I myślę taki ważny aspekt, Oczywiście poza samokontrolą, ponieważ to jest podstawa, czyli samokontrola podczas przygotowania na takim dobrym poziomie moim zdaniem polega na tym, że niezależnie od jakichś pokus, zachcianek czy myśli, które się pojawią w głowie na przykład co do jedzenia, i tak wiemy, że choćby nas tutaj zastał cały bufet darmowy czy jakiś szwedzki stół, wszystko byłoby pod nas tutaj zastawione, to i tak tego nie ruszymy, także tak to by było najlepsze podejście w tej sytuacji, ale też podchodząc do tego tak z innej strony, no to realnie będąc po prostu zajętym różnymi czynnościami, jesteśmy w stanie zminimalizować nawet czas na myśli poświęcone na takie jedzenie, czyli po prostu zająć się pracą, rozwojem, czytaniem, podcastami, nawet sprzątaniem, czymkolwiek, co po prostu naszą głowę jakby odtrąci od myślenia na przykład o jedzeniu, czy o tym, że jest mniej energii i jesteśmy w stanie praktycznie całe przygotowania tak przejść. Także jeśli obecnie przygotowujesz się do zawodów, daj też znać w komentarzu, jak ty sobie sama z tym radzisz, czy odczuwasz już zmęczenie, głód, czy masz może jakieś swoje sprawdzone strategie i po prostu im więcej osób w komentarzu podzieli się właśnie swoim zdaniem, to wtedy też nowe osoby, które na przykład teraz się przygotowywują lub chcą się przygotować w przyszłości, zobaczą, że nie są w tym same, czyli jeśli ty teraz odczuwasz głód, prawdopodobnie większość osób przygotowujących się na tym etapie redukcji też ten głód odczuwa, zmęczenie tak samo i po prostu warto jakby wzajemnie się trochę wesprzeć i zaprezentować jak najlepszą formę w dniu zawodów. Także na dzisiaj to tyle. Koniecznie podziel się swoimi spostrzeżeniami, sposobami na właśnie na takie radzenie sobie z redukcją i w czwartek podsumowujemy obecny trening, co się zmienia, co się nie zmienia, jak wygląda zachowanie siły i tak dalej. Także na dziś to tyle, na razie i do czwartku.